Znam cię od początku świata, znam cię, pamiętam od zawsze. Od dziecięcych lat wciąż razem, piaskownicy na huśtawce. Znam cię od początku świata, twoje okna patrzą w moje. A choć łączy nas tak wiele, nie zakocham się w tobie. Nie zakocham się w tobie, to jest pewne, to fakt. Wybij sobie to z głowy, póki jeszcze jest czas. Nie zakocham się w tobie, bo za dobrze cię znam. Przecież czekam na kogoś, na ideał bez wad. Dlaczego nagle teraz w oczy patrzysz mi wymownie? O miłości wiersze piszesz i przychodzisz tylko do mnie.
Yy, tu proszę. Cała czwórka. Raz.
Twój brat arsenał cały i wybiegów na tysiące.
Lepiej biało.
Nic przede mną nie ukryjesz, znam cię lepiej niż ktokolwiek. Nie zakocham się w tobie, to jest pewne, to fakt. Wybij sobie to z głowy, póki jeszcze jest czas. Nie zakocham się w tobie, to ja dobrze cię znam. Przecież czekam na kogoś, na ideał bez wad.
Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Och, Robert, jak ty mogłeś? Czy ty mnie w ogóle kochasz?
Tak jak zawsze było w życiu.
A miłość się na tym polega.
A na czym?
No nie, przygiąłeś się.
Dla ciebie, ślicznotko. Nowe? Ale rzeczywiście.
Tere, tere.
Jesteś zazno- zazdrosny, bo nie wpadłeś na to, że możesz kupić prawdziwą różę, a nie jakiś tam stary, zużyty bukiet.
To nie moja wina, że była spłukana.
Trzeba było wziąć pożyczkę w prezydencie w czterdzieści osiem godzin bez żyrantów to wydatek, który naprawdę się opłaca, bo możesz kupić to, co najlepsze.
Tak, bo ty poznasz prawdziwego mężczyznę.
Trzy dni sobie na to zasłużyłem. Do kochanej zadzwoniłem, nawet róże jej wyprałem. Prawie zestaw zmarnowałem i nic na tym nie zyskałem. Teraz nie mam z kim pogadać, a sam sobą to żenada.
Komu nie dasz? Takie ładne oczy, takie ładne oczy, życzę mi tak, tak. Jak mnie nie pokochasz, to się w nim utopię. W stawie zimna woda, trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Powiedz, że mi jak odgadnąć mam, czy mnie będziesz chciała, czy mnie będziesz chciała. Przez zielony staw łabędzie dwa grzecznie sobie płyną, czy mnie chcesz, dziewczyno? W stawie zimna woda, trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Inne oczy masz każdego dnia, diabeł nie odgadnie, co w niej schowasz na dnie. Przez zielony staw przeleciał wiatr, po rozległej toni fala falę goni. W stawie zimna woda, trochę będzie szkoda, komu będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Komu je dasz, ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz?
Ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz?
A teraz zapraszamy na spotkanie z tajemniczą Walentynką i z tajemniczym Walentynem w programie Randka w ciemno. Dziś spotkamy cztery dziewczyny i czterech chłopców, którzy w nietypowy sposób postanowili umówić się na randkę. Więc do studia zapraszam pierwszego wybierającego. Jest nim Albercik Max. Witam, może opowiesz nam coś o sobie.
Nazywam się Albert Marx. Proszę nie mylić mnie z supermarketem. Jestem stuprocentowym mężczyzną. Wyznaję zasadę. Nic nie rób, a miej wielki efekt.
Teraz nasze trzy urocze kandydatki. Kandydatka numer jeden, Ewa. Ewo, opowiedz nam w dwóch słowach coś o sobie.
Lubię jabłka.
Bardzo ciekawe. A teraz kandydatka numer dwa, Julia. A co ty powiesz nam o sobie?
Poszukuję pana, który nam jabłka nie chciał na moim balkonie.
Mhm, bardzo ciekawe. A teraz kandydatka numer trzy, Lukrecja. A co, y, co lubisz robić w wolnym czasie?
Lubię eksperymentować w kuchni.
Dobrze, oddaję głos naszemu wybierającemu. Pamiętaj, Albercie, y, trzy pytania do każdej kandydatki.
Pytanie do kandydatki numer jeden. List czy internet? Pytanie do kandydatki numer dwa. Dyskoteka czy basen?
Dyskoteka.
Pytanie do, do kandydatki numer trzy. Kwiaty czy pieniądze? Pytanie do kandydatki numer jeden. Horror czy komedia?
Horror.
Pytanie do kandydatki numer trzy. Hot dog czy owoce?
Hot dog.
Pytanie do kandydatki numer dwa. Matematyka czy język polski?
Matematyka.
Pytanie do kandydatki numer jeden. Pocałunek czy czekoladki?
Czekoladki.
Pytanie do kandydatki numer dwa. Sensowny wypoczynek czy beznadziejna praca?
Sensowny wypoczynek.
Pytanie do kandydatki numer jeden. Krzyk czy cisza?
Krzyk.
Dobrze, a teraz ostateczne pytanie. Pamiętaj, do każdej kandydatki jedno pytanie teraz.
Pytanie do kandydatki numer trzy. Sprawdzę... Jesteśmy w pizzerii. Zamówiliśmy pizzę z dużą ilością ketchupu. Jedząc pobrudziłaś sobie nową bluzkę. Co robisz?
Yy...
Zdejmuję poplamioną blu- y, bluzkę, bo tak na wszelki wypadek mam na sobie drugą.
Kandydatka numer jeden.
Tą samą ilością keczupu smaruję sobie bluzkę, udając, że takie właśnie miało być.
O odpowiedź proszę kandydatka numer dwa.
<clears throat> Zdejmuję skarpetki i przepinam je wykałaczkami tak, aby przykryć widoczną plamę.
Dobrze, największą zgodność masz z kandydatką numer jeden, ale jeśli nie jesteś pewny, posłuchaj.
Kandydatka numer jeden. Na randce z nią nie musisz obawiać się wypadków z ketchupem. Ona zapewni ci dietę owocową. Kandydatka numer dwa. Najpierw oburzy cię zapachem skarpet, a później zapędzi do pracy. Kandydatka numer trzy. O ile przeżyjesz jej kulinarne eksperymenty, możesz liczyć na niezłą zabawę, ale decyzja zależy od ciebie, Albercie.
Dobrze, to już wiesz, jaką kandydatkę wybrałeś?
Bardzo trudna decyzja, ale moim zdaniem najbardziej interesowna jest kandydatka numer dwa.
Proszę bardzo. Na, nagrodę za... W nagrodę za to, że wzięli udział, e, no to e, Albercik i Julia e, mają spacer po e, szkolnym korytarzu. A teraz druga tura. Do studia, wybiorę, do studia zapraszam pierwszą wybierającą. Jest nią Klara. Klaro, opowiedz nam coś o sobie.
Do mojego, do mojego wybranka mam tylko jedno życzenie. Jeśli nie chcesz mojej zguby, to odeślij mi es em esy luby.
Dobrze, a, na, a teraz nasi trzy kandydaci. Kandydat pierwszy y, to jest Walenty Niezbyt Święty. Witam, opowiedz nam coś o sobie.
Włosy kolorowe, ciuchy odjazdowe, a pomysły odlotowe. To cały ja.
Super. A teraz kandydat numer dwa, Walenty Love. E, dzień dobry, proszę, opowiedz nam coś o sobie.
Każde młode dziewczę marzy, aby ujrzeć uśmiech na mej twarzy, a ja nie. Ja się uśmiecham, a ty przez wielkie E.
A, te, a teraz kandydat numer trzy, Walenty Crash.
Widać, że jesteś futbolistą. No to opowiedz nam coś o sobie.
Kasa to podstawa, ja uczciwy jestem niesłychanie. Na początku mówię każdej pannie, jak dostaniesz kieszonkowe, zabiorę cię do kina.
Oddaję głos naszej wybierającej. Pamiętaj, trzy pytania do każdego kandydata.
Pytanie do kandydata numer jeden. Kawa z cukrem czy cukier bez kawy?
Cukier bez kawy. Kawy nie lubię.
Dalej pytania do kandydata numer jeden. Biały czy czarny?
I...
Do kandydata numer jeden.
A, to czarny.
Pytanie, wciąż pytanie do kandydata numer jeden. Ja tam widzę. Bokserki czy stringi?
No jasne, że stringi.
Pytanie do kandydata numer dwa. T-shirt czy koszula z krawatem?
Koszula z krawatem.
Plaża czy solarium?
I solarium.
Zupa czy kotlet?
Zupa.
Pytanie do kandydata numer trzy. Miasto czy wieś?
Miasto.
Żyletka czy golarka?
Golarka.
Piękna czy mądra?
Piękna.
Dobrze, e, największą zgodność masz z kandydatem numer dwa, ale jeśli nie jesteś pewna, to posłuchaj.
Kandydat numer jeden, na randce z nim nie musisz... Kandydat numer jeden, na randce z nim nie musisz obawiać się nudy, zapewni ci odlotową zabawę, nawet wtedy, gdy zostanie bez samochodu. Kandydat numer trzy, może właśnie to o to, tobie śni, będzie nosił cię na rękach, deklamując poematy. Kandydat numer dwa, istnieje pro, prawdopodobieństwo, że na randce zabierze swoją mamę, a ty zapłacisz za bilety. Wybieraj.
Dobrze, decyzja należy do ciebie, więc wybieraj. Ale jeśli jesteś na pewno pewna, to wy- ostatnie pytanie powiedz.
Y, jesteśmy... Jesteśmy... Idziemy... Do, wychodzi...
Dobra, to wybieraj, jeśli nie znasz.
Jeste, wychodzimy z kina. Patrzysz, a twojego samochodu nie ma. Co robisz? Odpowiedź... Żaden... Co? Wybieram kandydata numer dwa.
Wam dziękujemy. Chyba jest niedobrze. Dobrze. E, W, na, w, w nagrodę będziecie mieli e, przejażdżkę limuzyną. Oczywiście jego mama też będzie.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie mą. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Tylko moje serce wie, gdy mnie całuje, oddałbym jej jedną. Jej ramiona ukrojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I chciałbym chwilę ofiarować ją. Jest ona mała, nic się nie zmieniło.
Miłość nie jedno ma na imię i nie jedno oblicze. Jest ich tyle na świecie, że ich nie przeliczę. Chociaż miłość ma czasami upadki i wzloty, człowiek bez niej samotny żyć nie ma ochoty. Miłość jest kluczem do szczęścia. Wiek nie chroni przed miłością, za to miłość chroni przed starością. Dlatego właśnie do miłego zakochania.
Dziękujemy bardzo wszystkim za obejrzenie tego programu. Chciałabym tylko w szczególności podziękować chłopcom, którzy po raz pierwszy wystąpili po jednej tylko próbie. Proszę bardzo, Marcel Zuterek i Krystian.
Oraz, oraz e, Szymon i Sebastian. To są nasi goście, którzy uratowali nasze przedstawienie, bo dzieci po prostu chorowały. No i dziękujemy jeszcze raz wszystkim.